Szybka prognoza pogody na 5 sierpnia. Cóż, dziś przez Polskę będzie przemieszczał się chłodny front atmosferyczny związany z bardzo dynamicznym niżem, który znajduje się nad Morzem Północnym, a więc już w godzinach przedpołudniowych w Polsce północno-zachodniej opady, które lokalnie mogą być dosyć intensywne. Strefa tego frontu bardzo szybko będzie przemieszczała się do Polski centralnej, następnie do Polski południowo-wschodniej. Im bliżej południowo-zachodniej granicy, tym ta strefa będzie węższa, ale opady będą bardziej intensywne. Po południu, wieczorem i w pierwszej części nocy ta strefa dotrze już do Polski centralnej, natomiast później wieczorem i w nocy oraz do rana dotrze do Polski południowo-wschodniej. Za tą strefą napłynie już nam zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Przed tym frontem temperatury na poziomie 24-25 stopni Celsjusza, za frontem zdecydowanie chłodniej 18-19 stopni Celsjusza. Do rana nastąpi wyparcie tych mas powietrza i w całym kraju temperatury spadną do 10, 12, 13 stopni Celsjusza. Zostaje nam jeszcze kwestia wiatru, a ten najsilniejszy będzie nad Morzem Bałtyckim, tam do 50 bądź 60 km na godzinę, ale też w Polsce południowo-zachodniej, tam gdzie będziemy mieli być może bardziej rozbudowany front atmosferyczny z opadami deszczu pochodzenia konwekcyjnego i ewentualnymi burzami do 50 bądź 60 km na godzinę. Wszystkich szczegółów znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta na YouTubie. Zapraszam.